Jak Twoje postanowienia noworoczne? Witaj w sto siedemdziesiątym odcinku poniedziałkowego rozruchu z Belfrem Gofrem. Jestem ciekaw, jak Ci idzie z Twoimi postanowieniami, że będziesz grać na akordeonie, że od tego roku, od tego dnia, od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego zacznę grać na akordeonie. Wiem, że osiemdziesiąt procent osób kończy się, te ambicje, te ambicje kończą się dziewiątego stycznia. Także teraz chciałbym Ci powiedzieć, przypomnieć moją sześciopunktową strategię osób dorosłych, dla osób dorosłych, którzy, em, którzy dzięki niej udaje im się grać na akordeonie, że jak już sobie coś postanowią, to później grają. Czyli pierwsza sprawa to jest zaplanuj sobie pierwszą próbę z akordeonem. Jeżeli tego nie zrobisz, kupisz sobie kurs, kupisz sobie jakieś książki, a nie zaplanujesz sobie, kiedy będziesz się uczyć z tych kursów, nie będziesz grać na akordeonie, tak? Drugi, druga, drugi punkt to taki tip, wskazówka, fajna rada. Postaw akordeon w, w, gdzieś w widocznym miejscu, czyli postaw akordeon tam, gdzie przechodzisz codziennie. Oczywiście tak nie, żebyś go kopnął i zahaczył przy okazji, niechcący, ale tak, żebyś go widział, jak przechodzisz. Nałóż na niego tylko jakąś narzutę, futerał wynieś na strych. Po co? Po to, że jak będziesz przechodzić, zobaczysz, o, akordeon, a, usiądę i tak ukradniesz, zamiast siedzieć i scrollować na TikToku, ukradniesz troszkę czasu na akordeon i będziesz grać na akordeonie. Trzecia bardzo ważna sprawa. Nagrywaj się regularnie, jak grasz na akordeonie. Raz w miesiącu wystarczy. W szkole akordeonu nagrywamy się przeważnie pierwszego dnia każdego miesiąca. Nagraj obojętnie, nawet jak tylko potrafisz wcisnąć jakieś klawisze i któryś guzik wcisnąć, nagraj, zachowaj to na później. Czwarta, czwarta bardzo ważna sprawa, zadbaj o swoje zdrowie. Jeżeli będziesz, jak to powiedzieć, żeby nie powiedzieć przymulony, jeżeli będziesz przybity jedzeniem, bo nie wiem, czy tak masz, że na przykład jak zjesz cały talerz ziemniaków, klusków jakichś, makaronów się najesz, to później idziesz spać, nic ci się nie chce. Może już tego nie połączyłeś z jedzeniem, ale tak jest. Także poczytaj, zadbaj o swoje zdrowie, wprowadź do tego troszeczkę ruchu, idź na kijki, pobiegaj, pojeźdź na rowerze, nawet jak jest w zimie, można jeździć rowerem. Oczywiście musisz się do tego przygotować. Zadbaj o swoje zdrowie, bo będzie ci się chciało grać na, na akordeonie. Będziesz mieć na wszystko ochotę. Piąta, piąta bardzo ważna sprawa. Oglądaj poniedziałkowe rozruchy z Belfrem Gofrem. Dzisiaj jest aż sto siedemdziesiąty już jest odcinek, tak? Już jest sto siedemdziesiąty odcinek. Pamiętaj, że tygodni w roku jest pięćdziesiąt dwa, także już troszeczkę nagrywam w każdy tydzień, tydzień w tydzień, żeby Ciebie zmotywować takim filmem i nawet krótszym. No i szóste, Albo ogranicz scrollowanie, albo zaplanuj sobie czas na scrollowanie, maks piętnaście minut dziennie. Usiądź sobie, weź telefon i sobie przewijaj kotki, pieski, czy, czy, czy co ci tam wyskakuje. Jeżeli wyskak-, a wyskakuje ci to, to, co chcesz, żeby ci wyskakiwało. Czyli jeżeli będziesz zatrzymywać się na wypadkach drogowych, samochodowych, różnych, to ci będzie takie coś podrzucało i będziesz całe życie nieszczęśliwy. Jeżeli będzie ci wyskakują ci kotki, pieski, no to fajnie. Ja też lubię kotki i pieski oglądać sobie. Tylko pamiętaj, maksymalnie piętnaście minut i te sześć punktów mm, zastosuj i będziesz grać na akordeonie. Także zostaw mi w komentarzu, mm, daj mi znać, y, które z tych sześciu punktów już robisz, a które Ci się podobają i wprowadzisz do swojego życia akordeonisty lub początku, początkującego akordeonisty. Także to tyle na sto siedemdziesiąty poniedziałkowy rozruch z Belfrem Gofrem. Dzisiaj jest dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Za chwileczkę o dwudziestej, już dosłownie za trzydzieści minut zapraszam Cię na bezpłatne szkolenie. Będziemy się uczyli grać, a kto się w styczniu urodził? Jest styczeń, będziemy się uczyli, a kto się w styczniu urodził. Oczywiście w lutym i w marcu też, i na w październiku, i w listopadzie, i w grudniu też będziemy się uczyli, jak to zagrać. Także zapraszam Cię. Szkoła akordeonu kropka p l łamane na sto myślnik lat myślnik web. B, web, tak jak od webinara, web. Także zapisz się, dostaniesz link i jeszcze możesz wskoczyć na to szkolenie bezpłatne. Pamiętaj, że tutaj sześć punktów. Pamiętaj, żeby zostawić mm, w komentarzu, daj znać, które z tych punktów już wprowadzasz, a które Cię zaciekawiły. Do zobaczenia za chwilę na szkoleniu na żywo.